Cześć mamo, nie przyjadę do Salwadoru, jadę. Tak, gangi, kartele i te sprawy. Będzie dobrze. Nic się nie stanie. No, buźka, kocham cię. Drodzy widzowie, już jest nowa dostawa książki Ludzie Drogi. Koniecznie kupcie swój egzemplarz. Możecie ją znaleźć na Allegro ze smartem 0 zł przesyłka. Czekam na wasze zamówienia. Lub tutaj na YouTubie w zakładce sklep możecie zakupić koszulkę do komunikacji bez znajomości języka i podróżowanie staje się prostsze. Witam Państwa bardzo serdecznie w nowej serii El Salvador. Salwador, poprawnie El Salvador, z jak to daleko. Moi drodzy, zaczynamy nową serię, pomimo że... Dzięki Paweł. Pomimo że jesteśmy jeszcze w Gwatemali. Dlaczego zaczynamy jeszcze w Gwatemali Salwador? Ponieważ chcę wam pokazać w tym pierwszym odcinku, jak wygląda droga na granicę i jak wygląda przekraczanie granicy, więc... Co to jest? Przeszkadzają mi. Więc zostańcie ze mną, moi drodzy, i odkrywamy nowy kraj. Pomimo że jestem jeszcze w Gwatemali, plan był taki, żeby wejść na wulkan Acatenango i poobserwować sejsmicznie aktywny wulkan Fuego. Ale zobaczcie, jaka jest sytuacja. Ogólnie pogoda jest no tragiczna i większość szczytów powyżej 2500 jest pozakrywana. Więc siłą rzeczy, no i jeszcze ogólnie po południu pada, no ogólnie heavy, heavy rain, czyli ciężki deszcz. Więc siłą rzeczy miałem dwie opcje do wyboru. Miałem, moi drodzy, opcję albo posiedzieć, poczekać, aż się polepszy pogoda i będzie okienko pogodowe. Z drugiej strony jednak nie mam sprzętu takiego, żeby wejść na 4,5 tysiąca, bo tam jest po prostu zimno. No ale dobra, bym to zrobił w sandałach. Z drugiej strony mogę jechać dalej. Będąc tutaj kolejne dni czekając, to trzeba by poczekać tak mniej więcej jest 2-3 dni więcej. I w sensie 2-3 dni więcej trzeba by było poświęcić na to, żeby tam wejść, bo ogólnie trekking to jest 2 dni. I no jeden dzień na regenerację, no i dalej. Więc po prostu nie chce mi się tyle być w jednym miejscu, czekać, czy pogoda będzie łaskawa, czy nie. Takie życie, no, jadę dalej. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, rzecz jasna komentarz i podać odcinek dalej pocztą sandałową, moi drodzy. W tym projekcie, moi drodzy, odwiedziłem już Stany, Meksyk, Belize i Gwatemalę. A teraz jest seria z Salwadoru, więc polecam wam serdecznie nadrobić poprzednie serie.
My musimy tutaj gdzieś stanąć. Zobaczcie, jaki widok. A tak ogólnie ku ścisłości, to tutaj jest właśnie ten wulkan Acatenango, a tam dalej jest najprawdopodobniej wulkan Fuego. Dzięki wariat. Napierdział tylko i pojechał. Więc jak widać, no potencjał widoczności praktycznie zerowy. Dobra, moi drodzy, zapominamy o wulkanie, jedziemy przed siebie. Takie życie, będzie trzeba wrócić do Gwatemali. Ja to mówię stare kierownicze porzekadło, kto łapie, ten złapie. Mam taką rozkminkę, jak teraz jadę. Zauważcie na odcinkach, że w podróży bardzo rzadko choruję. Bardzo rzadko. Dużo, dużo czasu spędzam na słońcu, dużo czasu spędzam na powietrzu i dużo chodzę. I powiem wam, że częściej choruję, jak wracam do Polski. Co to znaczy? To znaczy, że podróż zdrową jest. I zdrowie ducha i zdrowie ciała daje. Do przemyślenia. Słuchajcie, jesteśmy w miejscowości Escuintla. Ostatnia miejscowość przed granicą, moi drodzy. Jedzonko by się przydało. No i jest. Szefowa jaka tutaj sprzedaje jedzonko. Tutaj jest jakiś teren, nie wiem, wojskowy, za to można do paki wpaść. No ale jak już jestem, to nakręcę. Więc czekam na szefową, albo zaraz ja tutaj puchę złapię i będę obsługiwać. Tutaj koleżka chyba też na szamkę przyjechał. Cześć mamo, nie przyjadę, do Salwadoru jadę. Tak, gangi, kartele i te sprawy. Będzie dobrze. Nic się nie stanie. No, buźka, kocham cię. Za cholerę nie wiem, co to znaczy muchacho, ale jedzonko tutaj przygotowane, tutaj szefowa wróciła w końcu. Muchacho to musi znaczyć, że gdzieś za jakiś czas najprawdopodobniej, bo szefowa gdzieś pojechała, wróciła, pojechała, wróciła, ale mam jedzonko. A wy z pustymi żołądkami siedzicie tam w Polsce, a kierownik sobie takie rzeczy tutaj je. O, ziemniaczki, mizeria.
Rzodkiew pół i kurczak do tego. Dokładka u szefowej przy drodze musi być. Proszę bardzo, teraz prezentuję wam inne danie. Proszę bardzo, ryż, kurczak i jakiś ala kartofel. Test ala kartofla. O kurde, wyskoczył. Nie wiem co to. To najprawdopodobniej jakaś dynia? Tak smakuje, no nie wiem. No i jeszcze kurczak. Żyć nie umierać, kierowniku. Sosik. Nie jest pikantne. O, aż mi wyleciało. Super. Kierowniku, ale pojedzone. Jak u mamy w Gwatemali. Naprawdę powiem wam, że tak się najadłem, że perfekto. I przed nosem, proszę państwa, liście sercowate, czyli nic innego jak filodendron, który pnie się po drzewach w poszukiwaniu światła. Zobaczcie, ile tych liści tutaj jest. No dość popularna, powiedziałbym, roślina w polskich domach. Oczywiście nie taka wielkość, nie? Można by było szczepkę, kierowniku, wziąć do Białegostoku. Coś mnie lewy jajnik boli. Na wysokości lewego jajnika. Ale że jajnika nie mam, to nie może być jajnik w takim razie. O co chodzi, ty? Pamiętacie ten odcinek z Polakiem w Antigua? Tam, gdzie był początek taki inscenizowany, że wchodzę do sklepu, on tam stoi za ladą. Kupiliśmy tam sobie kolę, oczywiście zostawiliśmy napiwek dla pani. No i ta pani ogólnie oszukała nas. Znaczy, no, ja kupowałem tą kolę i oszukała mnie, bo normalnie kola kosztuje 4 kecale, taka, którą wziąłem dla nas, a pani powiedziała 5. No niby wiecie, niedużo, nie? No ale taka świadomość, że cię oszukują, to jest nieprzyjemna. Zobaczcie sobie, woreczki leżą, folia na słoneczku zaczyna reagować, więc mocniejszy napój, mocniejszy kolor będzie. Rzecz jasna. A tutaj młody na tym, na robocie. Hola, gracias amigo. Młody na robocie. Orzechy sprzedaje ziemne. Wiecie, że my jedziemy do Salwadoru, pomimo że wszyscy odradzali? Większość, praktycznie nie ma żadnego podróżnika, którego spotkałem do tej pory w hostelach, z którymi rozmawiałem ludźmi. Nie było żadnej osoby, która by powiedziała, że do Salwadoru jedzie. Dziewczyny to ewidentnie mówią, że nie, że do Salwadoru to nie ma bata, nie jadą. Najwyższy poziom w ogóle porwań kobiet. A chłopaki mówią, ty człowieku, taka niestabilna sytuacja, że w ogóle nawet nie ma sensu tam jechać. No ja jadę, a wy ze mną.
Proszę bardzo. Na osiedlu trampolina. To taka jakaś fiesta chyba była. W każdym razie można poskakać, się rozerwać trochę. Wiecie, co jest w Ameryce Łacińskiej fajne? To, że względem na przykład Afryki nikt tutaj nie krzyczy za tobą, nie gwiżdże, nie rzuca w ciebie kamieniami, patykami. Te psy faktycznie, te czarki są, ale nie są tak agresywne. Te czarki oczywiście są, rzecz jasna, ale no są, trzeba zaznaczyć, że są bardziej agresywne niż te w Afryce, bo te w Afryce są takie wygłodzone i wypłoszone. No, ale tutaj w Latino jest tak spokojnie. Mają trochę na ciebie wyrąbane, trochę się wstydzą, więc no jest tak przyjemniej z jednej strony, w zależności ile masz energii, bo jeżeli masz dużo energii i masz ochotę, hola amigos, i masz ochotę na przykład poświęcić tąże energię ludziom, którzy są dookoła, no to Afryka będzie idealna, bo będzie dużo takich doświadczeń skrajnych. Z kolei kiedy już jesteś tak troszkę dłużej w podróży, jak ten koleżka przed nami, najprawdopodobniej jakiś bezdomny, bo już przechodził obok mnie i czuć było, to powiem wam, że no ta Latinoameryka tak mniej męczy, mniej męczy. Na pace rzuciłem taki temat jak zdrowie. I faktycznie, hola amigo! I powiem wam tak, że z tym zdrowiem to jest totalna prawda w podróży. Zastanawiam się, z czego to może wynikać. I teraz zadajcie sobie pytanie, jak długo w ostatnim tygodniu byliście na słońcu na zewnątrz? To jest ważne. Jak często chodzicie na boso po ziemi, żeby się uziemić? I macie odpowiedź. Wszystko, co nam dała natura, wszystko zabiera nam świat, który jest światem wygody. Mały, hola, seniorita, mały rycerz światła, ale malutki. Poquito. <laughs> A nie szczeknął na kierownika nic? Wtyki na osiedlu, wtyki na osiedlu. Kierowniku, tutaj trzeba przeskoczyć ten barłóg, że tak to określę. Ale syf. O, jest pulpetinka tutaj mała. Witaj. Wiecie, że ja kulę ziemską już z kilka razy obkrążyłem autostopem? A ogólnie podróżniczo i nie tylko autostopem, to z kilkadziesiąt razy. Jeśli jeszcze wliczymy w ogóle samoloty, to panie drogi. Gliny jado. Kierownika, miejmy nadzieję, nie zabiorę, bo to taka główna droga. Przytrzymuje się, no zobacz, przytrzymuje się. Ale powiem wam tak, mam nadzieję, że jak będziecie kiedyś myśleć za 20 lat o autostopie, to będziecie myśleć o kierowniku, czyli o mnie. Daj Boże, żeby ten autostop przetrwał i żeby ludzie zabierali. Łapiemy. Za pierwszym się nie udało, ale może za drugim.
Czas przyjąć witaminy. To jest kompleks witamin, moi drodzy. Ze względu na to, że dieta uboga, więc trzeba się wspomagać. Autostop w Ameryce Łacińskiej przestał działać. 45 minut. Rekord. Pierwszy raz się z tym spotykam. Z Wilsonem kawałek podjechałem. Powiem wam, że ta obwodnica to mnie zniszczy dzisiaj. Bo normalnie jest tak pokręcona, jak zobaczycie sobie na mapie. Wilson poleciał w ogóle na wybrzeże, a ja muszę skręcić w lewo. Plus jest taki, że jak przeskoczę już do tego kolejnego węzła komunikacyjnego, to już będę miał tylko prościutko na Honduras. Nie wiem, czy uda się dojechać. Mam nadzieję, trzymajcie kciuki, bo powiem wam szczerze, jest tak gorąco, taki kalor po hiszpańsku, że wam się w głowie nie mieści. A u was dupska marzną, a tutaj dupska przegrzane. Dobra, wskoczyłem na stację trochę się ochłodzić. Jakieś tutaj piwka lokalne, napitki. Tamarindo, nie tamarindo, ale ja to muszę coś wziąć z cukrem. Piwka nie wezmę, piwko ma maltozę. Coś weźmiemy stąd, moi drodzy, schłodzonego, żeby się delikatnie schłodzić. No same takie, wiecie, kolorowe napoje, energole. Powiem wam, że jakoś świat ogarnęły te energole, aż mnie to przeraża. Albo na przykład woda, która lepiej nawadnia. No to jest hit w ogóle i to kosztuje 8 zł. A 9 prawie. Kierowniku! Paweł! Dziurawy tłumik. Kierowniku, jaki plan? Plan gówniany, moi drodzy. Jakoś słabo idzie. Wasze zdrowie. I moje niezdrowie. Szanowni Państwo, z Ricardo tutaj jedziemy. Gracias, amigo. Ricardo mnie tutaj podwozi. Kawałeczek się złapałem szybko po wypiciu coli. I Ricardo leci z towarem prawdopodobnie w moim kierunku. Ale nie jestem pewien, moi drodzy. Ale najważniejsze, że do przodu, bo już normalnie traciłem nadzieję na ten Salwador, że tak to określę. Ricardo będzie pauzę kręcił na parkingu. O, i zobaczcie, niczym on się za bardzo nie różni od tego w Europie. Wszystko to, co teoretycznie w Europie, tylko trochę mniej asfaltu niż w Europie. O, może mi załatwi podwózkę jeszcze u ziomka.
Na granicę, to sobie spokojnie pojadę. Jak nie, to idę łapać stopa. Ricardo podchodzi do jakiegoś ziomka, tutaj pyta, czy mnie podwiezie, a ziomek do niego mówi, że nie, on mnie nie weźmie, bo on się boi. <laughs> Mówię, dobra Ricardo, na luzie ogarnę, zaraz tutaj stanę i złapię kolejną podwózkę. Ja się domyślam, czemu może tak słabo tutaj iść autostop, no bo to jest, nie ma co ukrywać, to jest akurat taki szlak, taki akurat kierunek, taki odcinek między krajami, przez który się przerzuca no różne rzeczy, od takich sypkich <laughs> po takie, które mają bardzo mocne działanie antywitaminowe i pobudzające. Więc może, nie wiem, oni myślą, że ja jestem jakimś takim, wiecie, gościem, który sobie może coś tam szmugluje. Jakieś mydło czy coś w ten deseń. To oczywiście tylko takie spekulacje, bo ciężko powiedzieć. No może po prostu trafiam dzisiaj na takich kierowców, albo może moje ciało emanuje taką jakąś energią, tudzież moja mimika nie przyciąga. Proszę teraz zobaczyć na to, jaka różnica w kolorze. Widzieliście? Ostro, co? Opalenie na grubo. Czarinka autostopowa. Gwatemalska. Jeszcze gwatemalska. Oj. Jedziemy z moją koleżanką Raya. Si. Mucho gracias. Raya for ride. Jedziemy tutaj i blokuje nam jedno auto tutaj z drzewem i drugie auto jeszcze takie duże. Ale zaraz tutaj będę wysiadać jeszcze za chwilę i tego. I się zmywam dalej, żeby łapać. Jednak grubsza sprawa. Tir się wykoleił trochę, ktoś przysnął, a tutaj gorąco. I łatwo o taki wypadek. Proszę bardzo. No nie fart, nie fart, kierowniku, nie wiem, czy dotrzemy na tą granicę. I idzie po prostu jak koza z nosa. Ale podjechałem z moją koleżanką. Powiem wam, super w ogóle. Tutaj, no fajnie, fajnie. Podjechałem tyle, że z 60 km i cały czas korki, bo nie jechaliśmy z 2 godziny. Słuchajcie, 50 km do granicy. Czy uda nam się dojechać przed wieczorem? Ale zobaczcie, jakie paliwo drogie tutaj.
Deszcz pada, nie oszczędza. Zobaczcie, jak leci. Mucho grande. Zobaczcie na to. Nie chcielibyśmy być teraz na zewnątrz. O kurczę, jak pada. Jakie fury do Salwadoru idą? Zobaczcie, 5 km korka. Przerażają mnie te granice, gdzie są takie duże korki. O, a tutaj chłodnia cieknie. A może i nie cieknie to. A może i cieknie. Oszukać przeznaczenie 16. I tutaj tak samo. Ty, to ja nie będę leciał z buta 5 km. No chyba ich pogrzało, ty. Trzeba chyba zatrzymać i podjechać te 5 km. Bo ja z godzinę będę leciał. Godzina 17, ciemno się robi. Najgorsza pora na przekraczanie granicy. Słuchajcie, najgorsza. Nie ma gorszej jak noc. Nie ma gorszego momentu jak bycie w Ameryce Łacińskiej i w nocy przekraczać granicę. Musimy się zastanowić, czy warto. Się zaplułem nawet. To możliwe, że nie warto. Trzeba wykombinować coś. Musimy pokminić. Ziomek na rowerku biznes kręci. Jedzonko sprzedaje. 5 kilometrów korka jest? Jest. Ludzie chcą jeść? Chcą jeść. Ziomek łeb na karku ma. Znalazł niszę i wypełnia niszę.
No, ahí nomás la colonia, voy.
Sí, sí, sí.
Ajá.
Powiem tak, zmiana planów. Szukamy noclegu, nie idziemy na Salwador. Ja już znam te nory przygraniczne i na pewno nie śpimy w jakiejś norze przy samej ulicy, bo to jest po prostu udręka. Granica jest dosłownie tutaj, jakieś 700 metrów. A teraz musimy znaleźć tak, żeby... No dobra, pójdę zapytam tutaj, żeby zobaczyć, ile mniej więcej będą krzyczeć. Pewnie większość z was zastanawia się, kierowniku, czemu nie przekroczysz granicy i w Salwadorze nie będziesz spał dzisiaj? Już wam mówię, z prostej przyczyny. Salwador względem Gwatemali jest lepiej rozwinięty i ma silniejszą walutę. Dzięki, Paweł. A co za tym idzie? Hotele, noclegi są droższe. Tutaj nigdy nie jest cicho.
Jest jakaś speluna. Za kratami elegancko, tak powinno być. Speluna, nie speluna, ale zobaczcie, jaki internet w Gwatemali drogi. Ja wam pokazywałem wcześniej, 30 dni, 12 giga kosztuje 55 zł. Jesteśmy u naszego amigo. Słuchajcie, wokół krzyczeli 200, czyli stuwa. A ja tutaj znalazłem szczęśliwa szóstka, zlew, moi drodzy, za 50. Proszę ja was. Źle? Nie żartujcie, jest elegancko. Mucho gracias, amigo. Mucho gracias. Ostatnie moje 10 wariaty. Nawet na jedzenie nie mam, muszę szukać jakiejś takiej miejscówy z jedzeniem. Słuchajcie, no jest dobrze. Kluczyk mam, mydło mam, papier toaletowy mam, ręcznik mam, więc idziemy coś zjeść. Zostało mi 7,50. Ja przecież za te 7,50 chyba nic nie zjem już przed tym Salwadorem. No dobra, no. W Salwadorze w ogóle będą opłaty jeszcze, więc będę musiał dolarami zapłacić. Mam nadzieję, że przejdzie, bo kartą ponoć się nie da płacić. Takie mam info od ziomka takiego Niemca. No ale dobra. Idziemy, coś zjemy. No i dzisiejszą nockę spędzamy w Gwatemali. Więc no widzicie, jak to jest w podróży, że nie zawsze ta podróż idzie po naszej myśli. Dzisiaj miałem być w Salwadorze, a jestem dalej w Gwatemali. No ale idziemy coś zjeść, póki jeszcze jasno. Dziadźko nawet nie próbował oszukać. Bardzo przyzwoicie. O, i nawet pulpety są na osiedlu, więc myszy nie ma. Minus jest taki, że kurde okna nie ma. Ty, a z oknem? Zobaczcie, dziadek mnie oszukał. Una persona 30, a ja zapłaciłem 50. Ale jaja. No ale dał mi ten z oknem. Kurde, już myślałem, że wiecie, że uczciwy. A tutaj, że nieuczciwy. No ja pierdzielę, dlaczego tak jest? Czatujemy w mieście na jedzenie. Tam, gdzie będzie można zapłacić kartą, bo niestety mało pieniędzy mi zostało, dosłownie no 7 zł, tak jak wspomniałem. Więc coś może znajdę, jakąś taką restaurację, żeby można było zapłacić przez terminal. No jest i potencjał na jedną tylko. A tak no to <laughs> będzie głodówka. Ciemno się robi. I wyobraźcie sobie, znalazłem kanapkę za 15 ichniejszej waluty, czyli 15 kecalosów, czyli 7 mniej więcej złotych. Tutaj ziomek. Idealnie. Będzie kanapka na kolację. Proszę zobaczyć, jak koleżka zrobił. Z jakąś kiełbą, sałatą, keczupem i mięskiem. Smacznego. Awokado jest. Próbuj. Test. Kurde.
Nie jest to kanapka najwyższych lotów, ale lepszy rydz niż nic. Chorizo jest, awokado, cebulka. No taki miks, powiem wam. No ale na kolację git. Szanowni Państwo, doświetlam się, żeby było mnie lepiej widać. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Pomimo, że nie dotarliśmy do Salwadoru, nie mogę was przeprosić, bo niestety nie jestem w stanie, nie byłem w stanie tego przewidzieć. Ogólnie można było się przebić, ale moim zdaniem, kierowniczym zdaniem byłoby to po prostu głupie i nierozsądne. Więc moi drodzy, pamiętajcie, zostawcie sandała, łapeczkę i sandała, komentarz, ślad węglowy i rzecz jasna podajcie odcinek dalej, niech niesie się w świat. Ja tymczasem się odłączam ze względu na to, że noc przyszła, mało światła, no i słaba jakość obrazu będzie. No ale odcinek też już się kończy. Trzeba też pospać i odpocząć. Wszystkiego dobrego, słyszymy się jutro na granicy Salwador, Gwatemala, Salwador. Pozdrawiam serdecznie.